Siemaneczko wszystkim, z tej strony Miru Predator. Zaczynamy kolejną misję pod tytułem Ofensywa na plaży. Jest to oczywiście misja fabularna. Tak więc lecimy na plażę w kierunek tam, dobra. Juhu. Ktoś mnie goni? Ty też chcesz tak? Dobrze, proszę. No. Już mnie nikt nie goni. Tak więc skupiamy się na misji. Do strefy zmilitaryzowanej. Oho, już tam widzę bardzo dużych, niefajnych gości. Dobra, panie łamacz. A. Ło, co to było? O, zrobimy tak. Dobra, jednego my się pozbyli. A! Ło, ale street. Dobra, tu będzie chwila zabawy. Dobra, mięso, wy się zajmijcie, zombiaki. Dobra, jednego mamy z głowy. Drugi też. Kurde, kobiety mi się pod nogi rzucają. Oj, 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 oj. Hy, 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 jak healing. Aj, aj, aj. O, udało się. Pięknie. No, dawaj. Jeszcze raz. No. No, dawaj. Pięknie. Dobra. Wykończyliśmy skubańców. Pozbieramy se, co zostało po nich. O, tu same pyszności. Co? Hi? Hi.
I biegacz, nadziałeś się na swojego kumpla, widzisz. Dobra. Coś jeszcze wypadło z niego fajnego. Pika! Pikachu! Pika, pika. Dobra, lecimy dalej.
I'm pretty sure this wasn't in the brochure.
No, może być tutaj całkiem przyjemnie.
Hello?
Jasne.
Anybody home?
Najlepsze pytanie.
Okay. Quarantine corridor to the lifeguard tower.
Korytarz do co? Do kwarantanny. Ty na pewno ściema walisz, nie? Nie.
Oh, yeah. Of course it's this way.
To ma sens.
No, it must be some kind of emergency lockdown. So, where's the override?
No nie gadaj. Czekaj, no... Po kablu trzeba iść, ale... No to jest najlepsze, że jest po drugiej stronie, nie? Co tu było? Tu było zamknięte? No najlepsze, że tutaj jest jakaś skrzynka, nie wiadomo do czego. Aha, to załączę tylko to w takim razie, tak wyglądam. Znajdź sposób na anulowanie blokady, no dobra. Aha, czyli ona jest w drugą stronę, tak? Czyli w ta strona, tu by my musieli poszukać, z tej strony. A, nawet żółte kółko nam pokazuje, ja pierniczę. Też ślepy. Oczywiście bezpiecznik. Bezpiecznik. Czyli nie tędy. Aha. Coś mi się zdaje, że tam może być miło.
I'm in. Oh, of course the override needs a code.
Ech. Potrzebny jest kod. Nie ufam leżącym, zabitym, udającym trupy.
Oh, man. So, the officer of the day had the code. Last entry was a Wednesday. Huh. The officer of the day should have been Hicks. Now I get to play Guess That Corpse.
Znajdź Hicksa.
Aha, czyli trzeba podchodzić i zbadać nieśmiertelniki, tak?
Oh, this is a barrel of laughs. Nope. Wrong guy. Oh, come on, not this one.
No ja, ale obszar pokazuje. O Jezus.
Not what I need. Useless.
Obszar pokazuje, że gdzieś tu.
Okay. Hicks's lockdown code is the first two digits of his birthday, middle two of his lucky number, and the last two of his dog tag. Huh. And apparently he had the shits. So just Hicks's dog tags left. He was last seen heading for the latrines.
<laughs> Co ja mam tu znaleźć? No, czemu mnie to nie dziwi? No, porucznik. Leżeć, kurka wodna. No. Aha. Jak się rzuca, to nie blokuje? Dawaj, 3, 4, dawaj. O.
Okay, dog tags. Got the whole code.
Icha. Mamy cały kod, dobrze. Tak, mamy cały kod, to...
Gotcha.
Ja. I teraz będzie...
No, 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 you gotta be kidding me. Oh, come on, here we go again.
O kurde, zrobiłem straszny błąd. Właśnie. Kto to? Krzykacz? No dawaj tu, dawaj. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. Krzycz, krzycz. Dobra, rycz tam dali. Uuu.
Dobra. Najgorsza baba my się pozbyli. Tu do mięska, panowie. Zapraszam do mięska. Pięknie, pięknie. Dobra, z pani wyleciało coś fajnego. <laughs> Piła do gałęzi. Rzadka piła do gałęzi. To idziemy dalej. Uruchom mechanizm śluzy.
You, in the airlock. Identify yourself.
Hello? I'm Ryan. Who's this?
This is Warrant Officer Rodriguez. You should turn around, dumbass. That corridor is not secure. But it's your funeral. Out.
Well, nice to meet you, too.
No. Korytarz nie jest bezpieczny. Szwendacz, chodź tu. Jadymy, panie szwendacz. Kurde, wyłażą i wyłażą te chłopki. Oj, jakieś...
Okay, listen up. You want to head through the gate to your right. It's wall-to-wall fuckers, so last chance to turn back. Do not attempt to enter the tower or I'll send a squad to toss your ass out.
Fuh.
Oh, come on, seriously? Yeah, actually, a squad of soldiers sounds pretty good.
Dobra. Przeszliśmy. O, ofensywa na plaży. Rozdział zaliczony. Tak szczerze, nie trzeba było walczyć z tymi wszystkimi zombiakami tam. No ale przeszliśmy szybciutko i do zobaczenia w następnej misji. Narra.